Dobry, to Grajewista. Dzisiaj z Miki. Ile? Jak tam? Jakie masz tam?
Walić to.
Dobra.
Napiszesz w nazwie.
Dobra, napiszę w nazwie. Bardzo ładny teren. Na dole można umrzeć. Na górce takie o drzewo. Ono mówi. No bo ono mówi. A tu takie grzybki są jeszcze. O. No kurczę, panie, panie Stasiu. I dziurę. Tam jest dziura normalnie. Yy, że dziura normalnie jest. Jak myślisz? Sandał, o tu kolejny.
Nie.
Sandał ta radę jedną ręką zejść na dół. To może.
E, chyba nie da rady. Albo w sumie jest jakaś szansa, <laughs> że się nie wypierdzieli. Kurde.
O, już Miki pada. O! Jestem amortyzowany przez te.
Kurde.
<laughs> Przeklinałeś.
<laughs> Nie powiedziałem kurde mać.
Ta, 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 ta.
No bo się wyrąbał.
Wyrąbał się drugi raz. Patrz. Tutaj jest jakiś fotel.
Pokrzywa mnie walnęła. Dlatego przeklnąłem.
Widzisz, widzisz, ja, ja jedną ręką schodzę, a ty z dwoma nawet nie ma.
Bo mnie pokrzywa walnęła. I to bardzo mocno przyjaciel.
Nie raz jeszcze dostaniesz pokrzywą. O, tutaj jest las choinkowy. Ja bym się tu trochę cykał. O, tu jest droga. Bo tu może smok jest jakiś. Popowie same dzikie stworzenia, niedźwiedź, smok, klaun. <laughs>
No.
Jo, ja jeszcze tu się może kampi. <laughs>
Dobra, może to tyle
O. O. Tu jest róże. Róże są.
Luzę.
No. Zerwij dla babci sobie.
O, już mam, już mam parę kropek, kurde. Tu mam kropki już tu. Jest.
Widać.
Kurwa.
Bozie. A za nim las.
Tam jest wyjście chyba.
Chyba to dobrze. Jak jest wyjście. Bardzo fajnie.
No moje.
No. Chyba. No. Nie.
Ja tu.
Chyba. O! Jakaś jama.
Ta. Kolejna jama.
No. Duża ciul.
Ale ja wolę chyba tamtą.
Ty. Trzeba tam zejść do tej jamy. Najwyższy szczyt. No. Najwyższy szczyt. Zanim podejdziemy do tej jamy, jak byście nazwali te tereny, które teraz odkrywamy? Napiszcie w komentarzach. Ty, jakaś dziura. Ale nie, chyba... Chyba tam jest już koniec. Taki ktoś podkopał ją specjalnie.
Czekaj. Sprawdzić.
Nie ma nic.
No kamyczek.
Ale ta to już większa jest.
Leci.
O.
Leciało.
Okej, idziemy.
A nasze rowerki się tu lecą.
No. Ale kto tu chodzi tak w ogóle? Ty, ty, ty. Coś tam fioletowego jest. Bardzo piękne.
Chcesz zejść tędy?
O nie, kopulujące żuczki.
Wyrąbałem.
Te kopulujące żuczki.
Ale na pewno bez tego zdecydowanie lepiej niż
No, prawie umarłem. Ale sandała, ale sandała ciężko zdjąć. Z rynku, z chryptu.
To jest plas, to jest torba.
Torba ziomki. Ja nie chcę, ja robię.
Nie chcę.
Ty, ja, ja nie chcę schodzić się stąd. Ty chyba pieluchy bachora jakiegoś. No. Pieluchy bachora jakiegoś. Ty grzyby, grzyby, grzyby.
Grzyby.
Grzyby. O, tutaj patrz, patrz, ktoś próbował budować coś.
No mówię, że ja
Albo sieć.
którzy nie odkryli jeszcze księżyca.
O, o, pustkowie smoka. Trawa. Idziemy powoli do wody.
Kurde, sobie nogę wykręciłem.
No ja też.
Teraz nie będzie bolało. Jak ja będę mógł chodzić.
Zobaczymy, czy przypadkiem naprawdę tam nie ma smoka. O, jest jama smoka.
Powiedzieć,
A nie, nie ma nic.
serio.
No. A myślałem, że będzie na odcinek content, a tu nic nie ma. Piękny las, las w lesie. Tu jest dziura. Dziura Posejdona albo dziura Nemo.
Ogólnie to jest odcinek Edwarda, bo on ode mnie...
Taki zerżnąłeś od moich pogadanek. <laughs> No jak, no jak, nawet się rymuje.
Nie polecaj. Nie, wiesz, że mój kanał, wiesz, że Podlasi Studio to było Miki zero coś kropka dwanaście, które, które już istniał.
No. Jak do mnie na Messenger, o ty, coś tam białego jest. No chyba. Chyba papę. Tam, tam, tam. Patrz, łoś, łoś. Łoś, łoś, łoś! Tam jest byk. Ucieka. Widzę, widzę. Gonimy go. Łoś ucieka. Jezu. Ciuchy jakieś są. Co? Ciuchy są. Obozowisko jakieś. Idę. Obozowisko. Idź. Jakiś... Dawaj, dawaj. Nikogo nie ma.
Nie wiem, to ja to
No, jakieś ubranie. Normalnie obozowisko. To przejdziemy do niego jeszcze. Jeszcze przyjdzie na to czas. Gdzie? Gdzie ciężko. O, jest. Idziemy tą ścieżką.